Siemanko, w tym odcinku będzie unboxing zupki smaczna porcja pomidorowa z Biedronki, tak. Najtańsza zupka oczywiście, bo nie, fundusze, wiecie, nie ma, oczywiście. Rozpakowujemy to. Tak, widzicie? Makaron, ten smak. I zacznijmy od tego, to jest smak pomidorowy. Widzicie? Chujowy trochę. Tutaj wam pokażę to z bliska. Ja pierdolę. <laughs> Widzicie? Tu z bliska. O, kamerzysta pokaż. I od razu zrobimy tą zupkę. Tak, widzicie? Tak. Teraz makaron trochę utłuczemy. Widzicie? To jest bardzo dobra zupka, naprawdę, ja polecam ją. Ja polecam naprawdę. Tak. Teraz yy, ja poproszę cię, Krystian, żebyś poszedł po wodę. Tak, ujebałem się całą tą zupką. I więc tak. <laughs> Dobrze. I widzicie, zupka naprawdę, widzicie, kolor przybrała bardzo ładny. Tak. Widzicie? Tak. Bardzo zacna. No i to by było na tyle. <laughs> Leje się. Dobrze. I to by było na tyle w tym unboxingu. Ja zapraszam was do dalszego oglądania naszego y, pojebanego, ale jak, jak za, jakże zarazem pięknego kanału. Więc subskrybujcie nas, łapkujcie, oceniajcie, udostępniajcie, więc cześć!